Witam. Na dzisiejszym filmiku chciałbym przedstawić system Legacy Xperia CyanogenMod jedenaście Android cztery cztery jeden na telefonie Sony Xperia Arc S. Tak. Jak widać, <clears throat> system właśnie się załączył. Wygląda on bardzo przejrzyście. Bardzo szybko chodzi na tym smartfonie, bez żadnych zarzutów, bez żadnego problemu. I tak oto on tutaj wygląda. Padło w komentarzach pod wcześniejszym filmikiem kilka pytań, co właśnie nie działa, co działa w tym systemie, żebym może opowiedział coś o nim. No to chciałbym właśnie poinformować, że na telefonie działa praktycznie wszystko, z tym, że sprawdziłem podłączenie pendrive'a O T G na tym telefonie i chodzi on dużo wolniej od podłączonego pendrive'a na poprzednim moim oprogramowaniu Atomiku Gingerbread osiem zero, gdzie przez aplikację U S B Storage Manager lepiej się, że tak powiem, przeglądało te pliki szybciej niż teraz. No i co nie działa na tym telefonie? Nie działa H D M I, to jest typowe dla wszystkich ROMów CyanogenMod, gdzie Sony nie udostępniło sterowników do H D M I, dlatego pisane przez nich ROMy nie posiadają właśnie tych sterowników, przez co H D M I nie działa na romach, romach CyanogenMod. Radio F M również nie działa oraz mysz podłączona jako akcesorium. Więc może mm, <clears throat> nie wiem, czy jeszcze wspomniałem o nagrywaniu wideo właśnie, które nie działa. Robione zdjęcia jak najbardziej działają na telefonie. Zapisują się normalnie, nagrywanie wideo nie działa. Może przedstawię, jak ono wygląda. Jest crash, nie nagrywa. Pokazuję nagrywanie. Sekunda, dwie, trzy. Tak jakby nagrywał, jednak przewracam obrazem, obraz w ogóle się nie porusza. Klikam stop i nie zapisuje się plik. Niestety nagrywanie nie działa. Jest to wersja beta oprogramowania. Ono jest cały czas udoskonalane przez CyanogenModa. Czekam z niecierpliwością na wersję finalną tego ROMu. Być może tam nagrywanie wideo będzie dopracowane, kilka drobnych elementów również. Teraz jeszcze przedstawię standardowo. Tak, Android cztery cztery jeden KitKat. Jądro, na którym tutaj bazuję, jest to jądro od naszego polskiego programisty Konrada Archa. Konrad Arch. Dużo wolnej pamięci RAM zawiera ten ROM. Jest szybki, przejrzysty, bardzo wygodny.
Tak. I teraz chciałbym sprawdzić podłączone pod niego akcesorium, jakim jest klawiatura. Wcześniej wspomniałem o myszy, że mysz podłączona do telefonu nie działa. Być może to zostanie poprawione. Sprawdzimy, jak radzi sobie z klawiaturą. Klikamy test. Dobrze. Mamy test klawiatury. Caps Lock działa. Aha, trzeba najpierw kliknąć w edycję. Dobrze. Jak widać, klawiatura działa. Teraz może jakiś ciąg cyfr. Tak. Bezproblemowo. Nie ma żadnych problemów z klawiaturą. Posiada ciekawy panel skrótów, taki jak tutaj ukryty. Można dodawać różne własne skróty, takie jak stan baterii. Również po zablokowaniu występuje ciekawy panel, w którym możemy dodawać różne skróty, tak jak dojście do S M S, dojście do muzyki, dojście do klawiatury numerycznej, odblokowanie telefonu bądź wejście w ustawienia. Dajmy na to, chcę sobie wejść w ustawienia szybko. Wchodzę, przesuwam, mogę ten skrót zmienić. Równie dobrze. Dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Zapraszam do obejrzenia innych moich filmów. W następnym odcinku pokażę, jak wgrywać system Android cztery cztery jeden na naszego smartfona, jakim jest Xperia Arc S. Dzięki, cześć!